Cześć, to Łukasz z Sitofacha. Witam Was serdecznie w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj chciałbym Wam powiedzieć o y, dzieleniu emulsji y, światłoczułej dwuskładnikowej. Tutaj jest przykład emulsji dwuskładnikowej. Jest ona w większych bańkach, zero przecinek dziewięć kilograma, a to jest emulsja jednoskładnikowa. Zalety emulsji dwuskładnikowej są takie, że możemy nią przygotowywać szablony o wyższej rozdzielczości. Natomiast minus jest taki, że po aktywowaniu, czyli po zmieszaniu tych dwóch komponentów, emulsja zachowuje swoje właściwości światłoutwardzalne przez około miesiąc, a jeżeli będziemy ją trzymać w lodówce, to z półtora miesiąca. Więc jeżeli startujecie, jesteście na początku swojej sitodrukowej przygody, to warto rozważyć opcję dzielenia tej emulsji. Wymaga to trochę zachodu, ale postaram się Wam pokazać, jak to można zrobić. Więc co nam będzie potrzebne? Będzie nam potrzebna oczywiście sama emulsja oraz ciemne opakowanie, które, do którego przelejemy część tej emulsji, oraz również ciemne opakowanie na sam proszek. Emulsja zasadnicza i proszek diazo. Jest to tak zwana emulsja dwuazowa. Ten proszek jest światłoczuły, więc jeżeli będziecie to robić w swoich tam warunkach warsztatowych, domowych, to pamiętajcie o bezpiecznym świetle. Nie takim jak mamy tutaj, tylko musi to być światło żółte. Więc robimy, przystępujemy do działania. Proszek jest koloru żółtawego. Wysypuję go. Jest go całe trzy i osiem dziesiątych grama. Więc jeżeli nie mamy wagi jubilerskiej, pozostaje nam taka metoda, powiedzmy sobie, na żywca, dzielenia tego proszku na dwie równe części. Wydaje mi się, że jest ok. Dobra. Teraz sunę to na drugą karteczkę. To trafia z powrotem do, do naszej, naszej baryłki. Nie wiem, czy mogę to pokazać, czy będzie to widać, ale już powoli trafia tam, gdzie powinien trafić. Dobra, tutaj mam proszeczek, który zostawię sobie na następny raz. Żeby zmieszać dwa komponenty, tutaj musimy dodać trochę wody, po to, żeby z proszku powstała zawiesina. Chodzi o to, że sama emulsja zasadnicza, jak to za chwilkę zobaczycie, jest dosyć gęsta. I jeżeli wsypiemy tam proszek, ciężko będzie wymieszać te dwa składniki. Emulsja wygląda w ten sposób. To jest nasza wiolka.
Można ją pomieszać, pokażę Wam, jak wygląda. Jak to podzielić bez wagi? Można przyjąć, że tak. Tutaj poziom tej emulsji jest taki i tutaj powiedzmy sobie połowa to będzie w tym miejscu. Zaznaczę sobie to miejsce i po prostu zacznę przelewać do mniejszego pojemnika. Oczywiście w kolorze czarnym, żeby światło nam tam nie penetrowało. Sprawdzam, na jakim etapie przelewania już jestem. Emulsja musi trochę spłynąć. Tutaj ustawiłem sobie, no jeszcze trochę. Jeszcze trochę zostało do przelania. Dobra, emulsja lubi nakapać nam dookoła. I na chwilkę przykryjemy oba te pojemniki. Te możemy sobie zakręcić i to będzie na później. I teraz mm, przygotujemy sobie część diazo, wlewając do niej wodę. Woda powinna być destylowana. Najlepiej nisko stężona woda utleniona, ale, ale to nie jest y, takie krytyczne. Sami producenci mówią o wodzie destylowanej. Ile jej wlać? Y, to był pojemnik na, y, na całą naszą banerkę. Teraz mamy tutaj tylko połowę tej emulsji, więc y, zakładam, że po prostu doleję troszkę tej wody po to, żeby można było ją rozmieszać. No i cóż, wymieszamy to. Mamy naszą zawiesinkę już stworzoną. Dobra. I teraz zrobimy plum. Wrzucimy całą zawartość proszku diazo przetworzonego na e, zawiesinę do naszej emulsji zasadniczej. No i teraz musimy to bardzo dobrze wymieszać. Mieszamy, mieszamy. I ten taki czysty kolorek fioletowy przechodzi nam na taki, taki brązowy. Takie dwie minutki przysłowiowe trzeba na to poświęcić. Wystarczy taka drewniana łopatka. Zaleca się też, żeby właśnie używać tworzyw, ale, albo takich drewnianych szpatułek, natomiast nie, niekoniecznie mieszadeł metalowych.
Opowiem Wam przy okazji o emulsji. Emulsja dwuskładnikowa jest dedykowana do tworzenia matryc, do tworzenia szablonów sitodrukowych, przy pomocy których chcemy drukować cienkie linie, ewentualnie jakieś przejścia, gradienty, tego typu rzeczy. Tego emulsją jednoskładnikową nie obskoczymy oraz do wyższych siatek, tak, czyli gdzie te linie są już naprawdę cieniutkie. Po takiej operacji emulsję należy zostawić do tak zwanego odgazowania. Widzicie? Przez to, że mieszałem, tam dużo powietrza trafiło. Emulsja jest gęsta i teraz te wszystkie pęcherzyki powietrza muszą się uwolnić. A uwolnią się, jeżeli damy im ku temu szansę, czyli odstawimy, jak podaje producent, przynajmniej na dwie godziny. Cała operacja zajęła nam kilka minut i w ten sposób mamy dwie porcje emulsji. Ta jest aktywowana, tak? Możemy sobie na karteczkach nakleić sobie tutaj i zapisać datę aktywowania tej emulsji. Jeżeli chcecie mieć takiego gotowca, czyli kupujecie emulsję razem z pozostałymi komponentami, które pozwolą Wam ją w szybki i łatwy sposób podzielić, to zapraszam na naszą stronę sitofach kropka p l. Tam w wyszukiwarce na górze strony, w tak zwanej lupce, możecie wpisać emulsja dwuskładnikowa, zestaw. Dziękuję Wam serdecznie i udanych wydruków. Pozdrawiam.